Cześć, witajcie. Mamy dzisiaj wspomnienie Trzech Króli, a więc trzy lekcje od Trzech Króli. Słuchajcie, wierzę, że ich historia to nie jest tylko coś, co sobie wspominamy, że po prostu to się kiedyś wydarzyło, ale wierzę, że możemy jak najbardziej ich naśladować w naszym życiu dzisiaj. A więc czego możemy się od nich nauczyć? Po pierwsze, zauważcie, że królowie, mędrcy, ucieszyli się, kiedy zobaczyli gwiazdę, która zapowiadała Jezusa, jeszcze zanim zobaczyli Jezusa. Jaka jest z tego lekcja dla nas? Ciesz się drogą, a nie tylko celem. Nie bądź jak osioł ze Shreka, który ciągle mówi daleko jeszcze, długo jeszcze, mam już wszystkiego dość. Nie bądź niecierpliwy, nie bądź niecierpliwa. Spróbuj zobaczyć dobro, które już jest w twoim życiu. Mędrcy popatrzyli na gwiazdę i nie powiedzieli, o, jaku daleko jeszcze, tylko ucieszyli się. Oho, dzięki Boże za to, że dajesz nam tą gwiazdę, która wskazuje nam drogę. Desmond Tutu kiedyś powiedział takie cudowne słowa. Bóg się uśmiecha, bo zna przyszłość. Bardzo podoba mi się to zdanie. Bóg się uśmiecha, bo zna przyszłość. Wierzę, że mędrcy popatrzyli na gwiazdę i dlatego się uśmiechnęli, bo wiedzieli, co ona oznacza. Ty też popatrz na swoje gwiazdy, na, na to dobre, dobro, które masz w swoim życiu i zastanów się nad tym, co ono oznacza, bo ono oznacza jedno. Bóg cię kocha i z ciebie nie zrezygnował. Po drugie, nie bój się marzyć. Wszystko zaczyna się od marzeń. Wierzę, że mędrcy tak samo w pewnym momencie zobaczyli, oho, wszystko wskazuje na to, że narodzi się Mesjasz. I zaczęli marzyć, a może byśmy tak wyruszyli i spróbowali go odnaleźć. Pomimo trudności, pomimo zniechęcenia, pomimo, myślę, że nawet tego, że byli tacy, którzy im mówili, co wy robicie? Przestańcie, zostańcie w domu. A co jeśli się mylicie? Mędrcy i tak ruszyli za swoimi marzeniami, nie poddawali się. Wierzę, że ufali Bogu po prostu. I to jest tak samo lekcja dla nas. Bądź wytrwały, bądź wytrwała, nawet kiedy jest trudno. Zobaczcie, oni nie zawrócili pomimo zmęczenia, a wierzę, że niestety pewnie w pewnym momencie pojawiło się zmęczenie. Bo sukces często czeka na tych, którzy się po prostu nie poddają i ufają. Po trzecie, dziel się tym, co masz najlepszego. Trzej królowie dali złoto, kadzidło i mirę Jezusowi, Marii i Józefowi. I to nas uczy tego, że prawdziwa wielkość i bogactwo tkwi nie w tym, jak wiele mamy, ale jak bardzo potrafimy się dzielić tym, co mamy. Bóg błogosławi nas po to, żebyśmy byli błogosławieństwem dla innych. Dziel się uśmiechem, radością, modlitwą, wsparciem, czasami po prostu obecnością, wysłuchaniem drugiego człowieka. Nelson Mandela kiedyś tak fajnie powiedział, to co naprawdę liczy się w życiu, to nie fakt, że żyliśmy, ale różnica, jaką wnieśliśmy w życie innych.
Dokładnie tak jest. Jesteśmy błogosławieni po to, żeby być błogosławieństwem dla innych. E, więc zdecydowanie możemy naśladować trzech króli. Trzy lekcje od trzech króli. Może właśnie na ten nowy rok. Zostańcie z Bogiem. Cześć.